No siemanko, witam wszystkich na kolejnym moim filmie. Dzisiaj taka krótka aktualizacja dotycząca młodych siewek trachycarpusów. W końcu udało mi się je przesadzić do oddzielnych doniczek. Doniczki dziewięć na dziewięć na czternaście. Mieszanka ziemi uniwersalnej z piaskiem, z perlitem, z obornikiem. Taka tradycyjna, którą sobie zawsze przygotowuję do wysiewu palm. No i co my tu mamy? Tu jest tak, Trachycarpus trzysta sześćdziesiąt Silver, który wykiełkował w kwietniu dwa tysiące dwudziestego pierwszego z tego roku. Co można powiedzieć o tej palmie? No, w porównaniu z innymi radzi sobie całkiem, całkiem. Widać, że liście są rozłożyste, duże. W końcu teraz nabrały koloru i tylko czekać lada moment, aż wyskoczy już drugi liść. Także tu jest Trachycarpus trzysta sześćdziesiąt Silver, ten rządek. Tutaj mamy kolejne pięć, pięć sztuk. To jest Trachycarpus Nova. Również po jednym liściu. Tu mi coś ugryzło. Nie wiem, czy nie kot, ale zostawiłem, ten liść wychodzi, także pewnie wyjdzie następny. Zostawiamy. Trachycarpus Nova. Tutaj trzy rzędy. To wszystko to jest Plowdiw. Tutaj widać różnicę. Drugi liść w natarciu. No ale te, te siewki są najwcześniejsze. Zostały wysiane koniec grudnia, początek stycznia, także one wykiełkowały sobie już w marcu. Trachycarpus Plowdiw. Dalej. Co my tu mamy? A, to jest Wagnerianus nasiona z Kanady. Też kwiecień. Wykiełkowały w kwietniu. No jednak na Wagnerianusa też całkiem, całkiem. W niektórych już zaczynają wychodzić drugie liście. Także tu, tu jest Trachycarpus Wagnerianus nasiona z Kanady. Następna skrzynka. To jest również Wagnerianus, z tym, że U K. Nasiona z Anglii. Zobaczymy, jaka będzie różnica między tymi kanadyjskimi a brytyjskimi. Także tak sobie rośnie wszystko. No na razie jeszcze wszystko po jednym liściu, ale pogoda zaczęła sprzyjać. Obsypałem obornikiem. Sukcesywnie podlewane, zraszane. Idzie. No i tutaj taka ciekawa hybryda. Wagnerianus połączony z Princepsem, również z kwietnia.
No niewiele różni się od innych, ale miejmy nadzieję, że mm, prawidłowe liście wskażą jego potencjał. Połączenie właśnie Princepsa ze sztywnymi liśćmi Wagnerianusa. Także tutaj jest cała skrzynka Princeps Wagnerianus. Dobra. A tutaj kolejna hybryda Wagnerianus z Nanusem. Tu jeszcze sobie na wszelki wypadek podpisałem markerem wodoodpornym, w razie gdyby ta etykietka wyblakła, no bo wiadomo, łatwo się pomylić. Na dzień dzisiejszy wszystko wygląda identycznie. Także tutaj jest Wagnerianus połączony hybryda, hybryda z Nanusem. Także tu mamy wszystko w skrzynkach, w doniczkach, ale resztę siewek wysiałem sobie do takich doniczek zbiorczych. I tak, tutaj mamy na przykład Wagnerianus z Kanady, zwykły trachycarpus, Plowdiw, wszystko w jednym szeregu. No i tutaj następny Plowdiw. Tutaj w Waszyngtonie. Zaraz zobaczymy, chyba z tej strony, z tej strony podpisane. Przejdę sobie. Dwa rzędy filifery i dwa rzędy robasty. Również w tych doniczkach zbiorczych. No jak się ukorzenią, to będzie łatwo je wyjąć, trochę się namoczą wody i ładnie wyciągniemy. Tu są zwykłe trachykarpusy, bodajże jeszcze z poprzedniego roku, z lipca. No i te większe siewki z poprzedniego roku, bukerskie, Nainitale i Plowdiw. No tu tutaj już jest różnica. Tu już jest różnica kolosalna. Jeden rok, ale naprawdę robi różnicę. Także tak to wygląda. Palemki korzystają jeszcze ze słońca. No, miejmy nadzieję, że pokażą swój potencjał jeszcze w tym sezonie. Dobra, to taki krótki przegląd. Dzięki, pozdrawiam, cześć.